Bądź pozdrowiona, Święta Maryjo, Matko Jezusa i Matko nasza. Witam Was, bracia i siostry, w Chrystusie Panu. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Serce Maryi, w którym Bóg Ojciec ma upodobanie. Bądź pozdrowione i błogosławione. Serce Maryi, przez Syna Bożego miłością synowską umiłowane. Bądź pozdrowione i błogosławione. Serce Maryi, przez Ducha Świętego darami łaski hojnie wyposażone. Bądź pozdrowione i błogosławione. Serce Maryi, żadną plamą grzechu nieskalane. Bądź pozdrowione i błogosławione. Serce Maryi, miłością Boga zawsze gorejące. Bądź pozdrowione i błogosławione. Serce Maryi, do serca Jezusa doskonale upodobnione. Bądź pozdrowione i błogosławione. Serce Maryi, z Jezusem dla naszego zbawienia współpracujące. Bądź pozdrowione i błogosławione. Serce Maryi, mieczem boleści przeszyte. Bądź pozdrowione i błogosławione. Serce Maryi, kochające ludzi miłością macierzyńską. Bądź pozdrowione i błogosławione. Serce Maryi, nieustannie za nami orędujące. Bądź pozdrowione i błogosławione. Serce Maryi, nasza nadziejo zbawienia. Bądź pozdrowione i błogosławione. Serce Maryi, doznające od wielu niewdzięczności. Bądź pozdrowione i błogosławione. Serce Maryi, któremu oziębli i bezbożni uwłaczają. Bądź pozdrowione i błogosławione. Serce Maryi, pełne miłosierdzia dla błądzących i grzesznych. Bądź pozdrowione i błogosławione. Serce Maryi, za wszelkie łaski i błogosławieństwa nam udzielone. Bądź pozdrowione i błogosławione.
Módlmy się. Boże, Ty przygotowałeś w sercu Najświętszej Maryi Panny godne mieszkanie dla Ducha Świętego. Spraw, abyśmy za wstawiennictwem Najświętszej Dziewicy stali się świątynią Twojej chwały. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niech Cię błogosławi Przenajświętsza Maryja. Niech otoczy Cię swoim miłosierdziem, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy.